Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić na aukcji, jest gołąbek barwy niebieskiej o numerze PL456, 23 rok. Nieprzypadkowy numer, 4 dziewiątki. Gołąb też miał zostać u mnie w hodowli. Nawet sobie taką obrączką też zaobrączkowałem. Przepiękna samiczka, mięciutkie opierzenie, strzałeczki koło oczu. Z gołębi tutaj ona się wywodzi z gołębia 529 Hardy Krugera i był naparowany ten gołąb tutaj na samiczkę od Leszka Pielesiaka z tej jego najlepszej pary 66,90 razy 55,44. Mam zakupione takie gołąbki 34,61, to jest córka do tej jego najlepszej pary. No i tak to sobie naparowałem. Też na gołębniku lotowym są dwa takie gołębie, które przeleciały cały program lotowy. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany samiczką taką tutaj z takiego łączenia, tak wygląda skrzydełko. Oczywiście jak wszystkie są zaszczepione, przygotowane do parowania, także serdecznie zapraszam. Dzięki.